Pewnie zastanawiacie się, dlaczego tak długo nie było filmów albo o co chodzi z tym kanałem R W A Shorts. Jeśli chcecie się dowiedzieć, to obejrzyjcie ten film. Zapraszam do oglądania. Ja wiem, że dużo ostatnio jest tych filmów informacyjnych, ale w ostatnim filmie nie było dużo konkretów, więc teraz będą same konkrety. Uwaga, konkret pierwszy. Strażnicy Mentosów powracają, najprawdopodobniej do końca wakacji powrócą. Jak nie wiecie, co to jest, to znaczy, że jesteście nowymi widzami na kanale. Kiedyś była taka seria, po prostu se wpiszcie Radio Wolna Afryka Strażnicy Mentosów w YouTube'a i wam wyskoczy. Drugi konkret, filmy będą, mam nadzieję, już codziennie przez ten tydzień i chyba właściwie następny również. Trzeci konkret, o co chodzi z tym kanałem R W A Shorts. Jeśli jesteście na Discordzie, to na pewno wiecie, o co chodzi. Założyłem kanał R W A Shorts, próbowałem tam różne krótkie filmy, jakieś akcje, śmieszne momenty i tak dalej wrzucać, ale po prostu YouTube uznał, że jestem głupi i trzeba mi tutaj troszkę przeszkodzić. A więc zablokował te filmy, ustawił je od osiemnastu lat, co znaczy tyle, że tak naprawdę mam totalnie zasięgi rozwalone przez to. Kolejny, chyba już czwarty konkret, będzie przerwa. Będzie przerwa od piętnastego lipca do tak mniej więcej połowy sierpnia. Oczywiście to nie będzie znaczyło, że nie będzie wtedy filmów. Owszem, będą, ustawię, znaczy jeszcze nie wiem, jak to będzie, jeszcze powiem wam to w innym filmie, ale póki co wstępny plan jest taki, że po prostu ustawię premierę tych filmów na tam co kilka dni, nagram trochę ich na zapas, więc tam nie oczekujcie wtedy, że od-, będę odpowiadał na komentarze, czy też będę aktywny na Discordzie. <clears throat> Piąty konkret. Czemu nie było tak aktywności na kanale takiej dużej i generalnie była podobna jak u Blitz Mobilnie, czyli bardzo, bardzo mała? No, ponieważ po prostu y, przygotowywanie kilku czasochłonnych filmów jednocześnie jest y, dosyć męczące, dosyć trudne, y, a więc po prostu nie miałem y, już czasu nagrywać tych filmów, że tak powiem, y, normalnych właśnie z serii Wasze Bitwy albo Opłaca się. A właśnie, jeśli chodzi o Wasze Bitwy, y, to ta seria jak najbardziej jeszcze będzie kontynuowana i miało być coś takiego, że będzie top pięć bitew z, z tej serii w miesiącu, ale w czerwcu tego nie będzie, w lipcu tego nie będzie, dopiero w sierpniu to najprawdopodobniej będzie, ewentualnie na, we wrześniu jeszcze, jeszcze wszystko w swoim czasie zobaczymy. Kolejny konkret, jeden z najważniejszych, nasza strona internetowa bre-, będzie wreszcie czymś, co będzie mogło Was zainteresować. Póki co jest nieczynna, póki co jest w przebudowie. Możecie w komentarzach pisać, co można tam dodać, bo jakoś na razie totalnie nie mam pomysłu. Kolejny konkret, Kino Pivot oraz R W A Animation to nie, również nie było coś, co mogło Was interesować, ponieważ było w budowie, ale uznałem, że dobra, walić to niech póki co idzie w cholerę. Yy, no, później się tym zajmiemy, ale na razie nie. Następny konkret R W A Plus również na razie nie będzie czynne. Yy, no, myślę, że wystarczy nam póki co ta jedna strona internetowa, która jest w przebudowie. Seria opłaca się, również będzie kontynuowana i myślę, że będzie tak jak wcześniej, czyli po prostu jakoś y, codziennie, albo mam też inny pomysł, będzie co tydzień, dwa y, taki przegląd sklepu, w którym po prostu w jednym odcinku przejrzymy sobie wszystkie, y, wszystkie oferty w sklepie, które są akurat w danym dniu, tygodniu i tak dalej. No jeśli chodzi o takie konkrety, to dziś, na dziś to byłoby na tyle. Jeszcze dziś pojawi się jeden lub dwa odcinki, jeszcze nie wiem, zobaczymy, czy mi się uda. Miałem skończyć montować tam jeden alfabet, ale wczoraj mi się nie udało i myślę, że już dzisiaj skończę i do widzenia.